Która zacznie. Wygrałam, to znaczy, że zakręcę kołem jako pierwsza. O tak, bardzo lubię frytki. A lubisz karaluchy? Dostaniesz je. Julie, wiesz, że nie wolno oszukiwać. Ustaw koło z powrotem tak jak było. Albo użyję koła karnego. No dobra. Oto i moje frytki. Jest ich tak dużo. W dodatku tak ładnie pachną. Nie mogę się doczekać, aż je zjem. Julie, teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Mam nadzieję, że wylosuję coś dobrego. Byle to było smaczne, byle to było smaczne. Nie, wszystko oprócz czosnku. On tak śmierdzi. Co dziwne, z jakiegoś powodu go tu nie ma. Czyli nie będę musiała go jeść.
Hey, you!
Przyjrzyj się uważniej. Skąd się bierze ten zapach? A dlaczego to na mnie powiesiliście? Będę go jadła, a nie nosiła na szyi.